Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Mirek Bożym, lubię Twoje opowiadania. Lubię Twoje opowiadania. W prosty sposób potrafisz mówić o życiu. Przedstawiasz obraz codziennych zajęć, powtarzalnych, banalnych, do znudzenia prawdziwych, dających wieczorem niczym wymuszone zadowolenie. Potrafisz cieszyć się każdym sukcesem, każdą odrobiną uśmiechu rzucanego przez otoczenie. Niewielką ilość goryczy usuwasz znużona, ale szczęśliwa. Zmęczenie jest dla ciebie czymś zupełnie prawdziwym, głęboką studnią, z jakiej czerpiesz życiodajne soki. Jesteś zupełnie inna niż wydaje się ludziom, którzy nie znają twojej osobowości. Lubię twoje opowiadania. Jest w nich siła, jakiej brak w moich literackich wynurzeniach. Jest radość, o jakiej już dawno nie myślałem. Lubię twoje opowiadania. Płynie z nich cała prawda o życiu. Czytał Bogdan Dmowski.